Jesteśmy z powrotem po przerwie technicznej.
Tak zwanej przerwie technicznej.
Tak zwanej przerwie technicznej, co jest...
<clears throat> Sausage!
Why don't you come back to the village? <clears throat> Czas zapisać.
To ty jeszcze nie zapisywałeś?
Nie. Mam wrażenie, mam wrażenie, że to mi się czkawką odbije, nieważne.
Niebezpieczne. Nie before crash.
Okej, więc zostaliśmy bezceremonialnie wywaleni przed główną bramę. Ech. Wygonili jak jakaś para parobków.
Panie Edward.
Tak, Kay?
Jest coś, czego nawet złodzieje nie powinni kraść. Czy wiesz, co to jest?
Naprawdę nie powinnaś, nie powinnaś kraść czegokolwiek, jednakże niech ci będzie. Czego nie powinien kraść złodziej?
Życia to zbyt ciężki. To zbyt duży ciężar na duszę, aby móc sobie z nim poradzić kiedykolwiek. Ciężki ciężar.
Z tym możemy się zgodzić. Dobrze powiedziane, Kay.
Biorąc pod uwagę, ile ona rzeczy chce kraść, to...
Nieważne czego spróbujemy. Morderstwo jest tą jedną zbrodnią, która nie może być ukryta. Chwila, moment.
Jasne, jasne.
Wracając.
Dobra, Kamtazja.
I zamierzam udowodnić to moimi własnymi rękoma. Kiedy sam e, schwytam przestępcę.
Okej, a ja będę pracować super ciężko, aby być dobrą asystentką. Chodźmy!
Dalej nigdy nie powiedziałem, że może być moją asystentką. Ech, odpuszczę już sobie po prostu.
Aż mi się przypomina. Czekaj, ty już doszedłeś do sakramentów.
Hmm?
Yy, w dwójce.
E, gdzie jestem w dwójce?
Yy, z byciem mentorem.
E, mentor number two.
Ech.
<laughs> No tak. Jestem już po e, akcji z The Killerem i Knightleyem.
Ocelotem? Z ocelotem?
Tak, z Ocelotem, jasny gwint. Pierwsza rzecz, którą powinniśmy zrobić, to zlokalizować prawdziwą scenę zbrodni. Panie Edgeworth! Detektywie Gumshoe! Panie Edgeworth! Stadion, szybko, sir! To powinno być yy, zachowane w tajemnicy, ale znaleźli świadka w, na stadionie. Świadka?
Ty! Co ci powiedzieliśmy na temat y, opuszczania swojego stanowiska? A! Oni już tu są! Panie Edgeworth! Proszę pamiętać, że zawsze pana wspieram, więc dostań ich! Złap ich!
Gotta catch 'em all.
Hmm.
Ci detektywi naprawdę wyglądają, jakby się świetnie bawili.
To nie wszystko jakaś y, zabawa y, i... To nie wszystko dobra zabawa, okej? A więc teraz udajmy się na stadion i spotkajmy tego świadka. Mam bardzo, bardzo złe przeczu...
Co może pójść nie tak?
Nie, chyba... Chociaż... Hmm. Czy mam mieć złe przeczucia teraz, czy później?
Teraz. Chyba. Chyba teraz, aczkolwiek dawno nie grałem w jedynkę.
Anyway. <clears throat> Więc y, miał to być świadek.
Mhm. No ja tam nikogo nie widzę.
Co chyba ty? No.
Panie Edward.
<clears throat>
Dawnośmy się nie widzieli.
No Ema!
No eść.
<laughs> Ty jesteś... Pani Ema Sky, czyż nie? <clears throat> Sky.
Nie, nie brzmi takiej pani, biorąc pod uwagę, że jest od niego młodsza jakieś dziesięć lat, ale...
Mm, wiem, ale...
siedem lat młodszy.
God fucking damn it!
<laughs> A wiesz, sprawdzę. Bo mogę.
Pomożesz.
Eee, Boże, Emma Sky, Miles Edgeworth. I want something from the vending machine.
osiemset czterdzieści dwa.
dwa tysiące, dwa tysiące jeden, dziewięć dwa, kurde, osiem dziewięć. God damn it.
Dobra.
Prawie się udało.
Ile?
E, osiem albo dziewięć. Bo Emma jest dwa tysiące, dwa tysiące jeden, a Edgeworth dziewięć dwa.
A.
Edgeworth jest rok młodszy ode mnie. Starszy.
No dawaj, jedziesz. Objection. Dobra, nieważne.
Overruled.
<laughs> Wracając do sprawy at hand. Ta e, dziewczyna jest młodszą siostrą mojej byłej przełożonej, Leny Sky. Lena, Hikari.
Rana.
Dwa lata temu staliśmy razem w tej samej sali sądowej jako ona jako świadek, ja jako prokurator.
Rise from the ashes.
Arise from the ashes! E, Ale myślałem, że wyleciała do Europy, aby studiować... E, Ja wiedziałem, jak się tłumaczy forensics, ale zapomniałem na śmierć. E, Medycynę sądową? Nie.
Coś ten deseń?
Mm. Medycynę sądową chyba.
Czy to ma jakieś polskie tłumaczenie? Oczywiście, że nie. Informatyka śledcza. Znaczy, znaczy nie, informatyka to jest computer forensics akurat, ale...
Informatykę śledczą.
E, hmm. What the fuck, czemu to jest jako oratorstwo? What the fuck, guys?
Welp!
A, to jest całkiem zabawne, bo ona co grę wraca z Europy.
<laughs> I mean... Hmm.
Forensics to jest taka nauka zajmująca się metodami badania w miejsca zbrodni.
Hmm.
Analiza śledcza.
O, może być.
Nie wierzę, że pan nie pamięta, panie Edgeworth.
Oczywiście, że tak. E, jak się masz? Wygląda na to, że masz całkiem dobry humor. Czy dalej studiujesz za granicą?
Oczywiście. Bardziej niż cokolwiek innego. Chcę badać miejsca zbrodni. Naukowo.
Naukowo! Hmm.
Uczyłam się non-stop, dzień w dzień, żeby stać się jedną z najlepszych analityczek śledczych.
Mhm. To bardzo dobrze.
Ale.
O Boże. Już mam wrażenie, że wychodzimy na tych nagraniach na strasznych szowinistów.
Czemu?
Ale to jest sevalion tv, to jest miejsce, gdzie są łamane wszelkiego rodzaju zasady.
To jest to, co się robi. Jeżeli chodzi o bycie szowinistą.
A no tak, <laughs> oglądałem to. Dobra, w każdym razie. No to Ema, idziemy dalej.
Ale mamy właśnie e, przerwę wiosenną, więc myślałem sobie, no, wrócę na jakiś czas.
W ogóle motyw Emy chyba jest właśnie z Rise from the Ashes tutaj wykorzystywany.
Investigations ma jakiś Nie wiem, naprawdę, ma taką tendencję do wykorzystywania motywów z poprzednich gier.
Spin-off?
Co?
Rozumiem. Nie jest nic. Dobra, pogadajmy trochę bardziej, trochę dłużej z Emą. Mm, no wygląda dość, bo ja wiem, ekscentrycznie. Ale dobra.
Ja wiem, czy wygląda aż tak ekscentrycznie. Po prostu chodzi w fartuchu. Nigdy nie chodziłeś w fartuchu po mieście, to nawet mi się już zdarzyło.
I w... Nie o fartuch nie koniecznie chodzi, ale dobra. E, ogólny strój. Taki... Rzuca się w oczy całkiem. Dość kolorowy. E,
To okulary dał.
prawie cię nie, nie rozpoznałem. Naprawdę wyrosłaś przez te kilka lat.
O, niech pan mi nie dokucza, panie Edgeworth. Wiem, że mam jeszcze dużo przed sobą.
Don't tase me, bro.
Kilka lat, aż tyle? Minęło od S L D S?
I mean, dwa lata.
Hmm. Ale pewnego dnia będę super analityczką e, śledczą. Zobaczy pan. E, Prawda, że nasz pana Edgewortha e, napadł dobrze. Czy jesteście znajomymi? A, racja, zapomniałem się przedstawić. Jestem Emma Sky, miło cię poznać. Studiuję za granicą, by być analityczką śledczą, a... A ty? Wow, to naprawdę niezłe marzenie. Nazywam się Kay Faraday. I chcę stać się niepowstrzymanym wielkim złodziejem. Wielkim złodziejem?
Nie myśl o tym za bardzo, Emma. Nie jest warte kłopotu. W każdym razie e, musimy dużo rzeczy nadrobić.
Jasne, że musimy.
Okej, zamiast gadać o sprawie, pogadajmy o Emie. I mean, nie ma lepszej rzeczy do roboty, prawda?
Gdzie nam się śpieszy? Przecież to nie jest tak, że Lang może w każdej chwili wpaść tutaj i zabrać nam całe śledztwo z tej strony.
Okej, R. Więc czemu to jesteś, Emma?
Cóż, po prostu no, stwierdziłem, że wpadnę sobie na przerwę wiosenną. I słyszałem, że wróciłeś, więc przybiegłem tutaj. Naprawdę chciałem cię powitać na lotnisku, ale minąłem się z tobą. Chwilę, jak szła chronologia w Investigations, bo już nie pamiętam. Jest druga...
E, najpierw chyba... Najpierw była sprawa druga, później trzecia, później pierwsza, a przed nimi wszystkimi <laughs> była sprawa czwarta.
I po pierwszej piąta.
Tak.
No okej. Właśnie nie byłem pewien, bo kojarzyłem, że...
Chronologia? Mówię, dru... czwarta, druga, trzecia, pierwsza, piąta.
Sewik, poczekaj, aż zobaczysz trzecią w dwójce. Tam to dopiero się popierdolisz z chronologią.
Trzecią w dwójce. Domyślam się. Mniej więcej wiem, co tam będzie.
I mean, tam są...
Objection! <laughs>
Tam są flashbacki godne Naruto.
O, God fucking damn it, więc opłaca, będzie się opłacać zrobić z tego serię na ślep.
Nie no, przesadzam.
Tfu, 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 tfu! Cicho, tfu, nic nie mówiłem.
Co?
Nie, nie będzie żadnej serii za I dwa, zapomnijcie o tym.
Nie póki ja żyję.
Okej, to może ja zacznę nagrywać.
I jak właściwie wiedz...
Zwłaszcza, że tutaj nie mogę.
Jak właściwie wiedziałeś, że ja tu będę?
Oczywiście, że mocą nauki! No, no, ja na pana miejscu bym nie lekceważyła tego, co nauka jest w stanie zrobić.
E, różowe D S-y są najtańszymi D S-ami, jakie można kupić. I mean, widziałem aukcję z, na, na Allegro z trzy D S-ami. Różowe były najtańsze.
To ty zdasz sobie sprawę, że to prawdopodobnie nie jest D S, prawda?
Wiem, ale wygląda jak.
Prędzej mi powiedział, że to jest któryś z tych telefonów z klawiaturą zwykłą.
I mean...
Są rozkładane.
Ale w ten sposób? I mean...
Jasne.
E...
Jasne, że są. Wiem, że większość tych telefonów japońskich to te klapkowe typowo, ale takie jak mają normalną taką klawiaturę kuwerty, to jak najbardziej.
Ma, mam za duże palce dla takich klawiatur.
A myślisz, dlaczego to dziewczyna obsługuje?
Wiem.
I to już jest ta, z taką twarzą. A potem, to podobno nie jesteśmy szowinistami. Użyłam tego, aby śledzić e, pańskich śladów i podążyłam jej prosto e, do pana. Ten zestaw jest świetny. Jest tak wspaniale naukowy. E, pryska pan śladami na ziemię i świeci pan wtedy e, specjalnym światłem. King! I ślady e, rozświetlają się niczym naelektryzowany gaz szlachetny w szklanej tubie. To trochę jak magia naukowa mówiąc. Magia naukowa. <laughs>
Analityka śledcza nigdy nie wydawała mi się bardziej e, tajemnicza dla mnie niż w tym właśnie momencie. W tej właśnie chwili.
W ogóle i Edgeworth i Wright mają jakiś problem z nowszą technologią, zauważyłem.
Mm. Ludzie starej daty. <laughs> I mean...
O, to moje, moje, to już nie moje czasy. Za moich czasów to wszystko zupełnie inaczej było.
<laughs> I mean, ja wiem, że Wright wygląda tak samo, nieważne ile ma lat, Edgeworth w sumie też, ale... Dobra, już nieważne, już nic nie mówię.
Ale Edward w okularach
No właśnie, o tym, o tym chciałem powiedzieć, że to, że to go postarzę.
wygląda prawie jak jego ojciec.
<laughs> Nie wątpię.
Tylko że nie chodzi w płaszczu.
Dobra. Świadek. Ema, chciałbym cię zapytać na temat tego, co widziałaś.
A? O czym mówisz?
Czy ty nie jesteś świadkiem, o którym mówił na detektyw Gumshoe?
Cóż, dostałem telefon detektywa Gumshoe. Praktycznie na mnie krzyczał. Pan Edward potrzebuje y, twoich naukowych pomocy tu i teraz, kobieto, mówił.
Co ten człowiek myślał? Raczej nie myślał.
Więc nie zgadnę. Było jakieś morderstwo, prawda?
Tak, niestety. Nagle pojawił się błysk w jej oczach. Ale muszę, ale muszę się skupić na świadku.
Moje zabawki się przydadzą.
Teraz gdzie ta osoba poszła? A więc na razie mamy zadanie olać Emę. Niestety. Podejrzewam, że to jest kolejny Badger Mobil.
Tak, ale jest w innym kolorze niż niebieski Badger Mobile.
Tak, to jest... E... Oczo... Powiedziałbym oczojebny. Najprościej mówiąc.
Czy naprawdę kiedykolwiek przejmowałeś się przekleństwami?
E, oczojebny różowy. Hm? A to co tam w tej odległości?
Nie chcesz wiedzieć.
O mój Boże!
O, hej, ten różowy Badger!
Nie.
Badger get!
Enemy get confused. Badgers, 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 badgers.
Badger, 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 Badger. Mushroom, mushroom.
Co ona widzi w tych śmiesznych rzeczach? Te kajdanki do. Tough love!
Ciekawe, kto jest w środku.
Chryste Panie, nie każcie mi proszę otwierać.
Ona sama się otworzy. Wydaje mi się, że ten Badger ma coś do powiedzenia dla ciebie, panie Edward.
Czy ty przypadkiem jesteś e, świadkiem, którego szukałem? E, <laughs> przykro mi, ale nie rozumiem w tańcu badger, e, w języka tańca badgerowego. Jak to, Edgeworth, nie lubisz tańczyć z dziko? Przecież uwielbiasz! Um.
Tu trzeba chyba z kimś pogadać.
Oh boy.
Do, to, do, to, do, to, do, to.
Nie.
Nie mogę już znieść tego siedzenia w tej wpchanej głowie.
Nie.
Wiedźma. Stara torba.
Ty, ty jesteś! Nie! Czemu ona? Czemu tutaj? Czemu teraz? Spotkałem tę kobietę po raz pierwszy trzy lata temu. Była świadkiem w jednej z moich spraw. A później... Strasznie się starała, aby sprawić, aby wyskakiwać w najbardziej niespodziewanych momentach i sprawiać mi wielki ból.
Edzipu!
Czemu nie mogłeś zrozumieć, co chciałem ci powiedzieć? Naprawdę. Próbowałem tak bardzo utrzymać y, marzenia dzieci przy życiu, y, zostając różowym badgerem. Ale nie mogłeś zrozumieć, co próbowałem ci przekazać.
Mam wrażenie, że wiem, co zaraz cię czeka.
Jestem taka zmęczona i zdenerwowana y, to irytującym sposobem gadania, więc po prostu powiem to wprost.
Miałem... <laughs> Miałem przed tym złe przeczucia, ale to sprawiło, że one są e, oficjalne. It's official. You suck. Dzisiejszy dzień przeszedł od typowego to nie mój dzień w wymiar chodzącego koszmaru.
A więc jest pani przyjaciółką pana Edwarda. E, tak? Pani do, do Badgerze?
Różowa pantera.
Możesz tak powiedzieć. Ale teraz jestem różowym badgerem e, słońca.
Może wyglądać... Mm, może tak wyglądać, ale... Mm, y, dobrze wiem, żeby nie ufać tej kobiecie za bardzo.
Nazywam się Wendy Oldbag. Wiedźma stara torba. A możesz do mnie mówić Wendy albo babciu. A, jakkolwiek pasuje. Ja, e, panie poznać pani Oldbag. Nazywa się Guy Faraday. I co mnie obchodzi taki dzieciak jak ty?
No ona też taki wkurzający motyw, nie lubię go.
Na szczęście go nie słyszę. No, ja tylko chciałem być grzeczna.
Zabierzcie mnie stąd!
Nope! There is no escape.
Aaaa. Mm.
There is no escape.
Please, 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 please. Aaaa.
For the foolish. Gdzie pani idzie, panie Edward? Musimy znaleźć świadka, zanim y, ten straszny y, wilkołak to zrobi.
Masz rację. Świadek... No, już mamy. <laughs> Czy ostatni raz, jak się nie spotkaliśmy, to nie byłaś częścią ochrony w jednym z hotelów Gatewater?
Pff. Idę tam, gdzie jestem potrzebna.
Jestem świetna w tym, co robię. Nie to, co to dzisiejsza młodzież. Jestem wzywana wszędzie, aby pomagać tam, gdzie nie ma ludzi. Ale dosyć o mnie, Jipu. Jestem teraz strasznie... Detektyw?
Nie wiem.
Dobre pytanie. Eee...
Zdenerwowana czy coś w tym stylu? Oburzona?
Chyba? Jakby wychodziło. Eee, smutna.
A, przewijać dalej? Dobra.
Też jest? Nie. Otwórz okno u siebie. Jasne. Wreszcie mogę się z tobą spotkać, a ty jesteś tutaj, gadasz sobie z młodymi dziewuchami.
Coś dziwnego.
Tak.
No tak, bo przecież on dużo bardziej wolałby rozmawiać z e, Wendy.
No nie, no nie. Jak każdy facet jest taki sam.
A. Po prostu bla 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 bla.
Proszę właśnie tej swoją głupią tyrady sześćdziesięciolatki, która nikogo nigdy w życiu nie miała. <clears throat> Wygląda to, że przyciągasz wszelkiego rodzaju interesujących ludzi, panie Edward.
Okej, proszę, błagam cię. Błagam cię, zaklinam na wszystkie świętości, nie prowokuj jej już dalej.
<laughs> Nie ma tak lekko. E, czy nie zapominasz o czymś, panie Edward? Ta osoba mogła być naszym świadkiem.
Szczerze mam nadzieję, że nie jest, ale myślę, że los nie będzie dla mnie taki łaskawy dzisiejszego dnia.
Widziałam, co się stało. Widziałam dokładnie, co się stało. Ten dokładny moment. Ej, co ty na to?
<laughs> Niewzruszona mina Edgewortha.
Ale to prawda, ona jest naszym świadkiem.
Wygląda to, że nie mogę sobie odpuścić, że nie mogę zignorować po prostu te, tego starego wora.
Tak, to było dopiero co. Widziałem, jak to się stało tuż przede mną. Moment zabójstwa!
Chcesz powiedzieć, że y, widziałaś, jak ktoś został zabity przed twoimi własnymi oczyma?
Jak dla mnie to brzmi jak coś bardzo ważnego dla naszego śledztwa.
O mój Boże! Starcie z Wendy to jak starcie z Larrym.
Mogło być gorzej. Zawsze mógł to być Sebastian the Best.
<laughs> Naprawdę, czy naprawdę The Best jest takim idiotą?
Ja nie żartuję. Sewik, to druga sprawa. Nie, już niedługo. Zobaczysz. Będzie dobrze. Nie, nie będzie dobrze. Kogo ja potrafię szukać?
Dobra. Co uświadczyła Oldback? <clears throat>
Przybyłam na ten stadion, aby zrobić sobie krótką przerwę. Odpoczywała, zerknęłam za siebie i zobaczyłam dwóch ludzi stojących gdzieś tutaj. Nagle był głośny wystrzał i osoba, która została postrzelona, upadła na ziemię. O kurczę, jak to możliwe? To było przerażające, mówię wam. God damn. Wygląda to, że trafiliśmy w dziesiątkę. Czy nie, panie Edward?
Jackpot.
Ocelot?
Hmm?
Ocelot?
Bardziej Dante.
Rewolwer Ocelot?
Bardziej Dante.
Cicho.
A no, nie mogę sobie... Nie mogę dopuścić tego, żeby ignorować to, co ma do powiedzenia. Na moje nieszczęście.
Co miało znaczyć to na moje nieszczęście, które dodałeś yy, Edgy Poo? Tak, czy siak. Zobaczmy. Czekaj, możemy się dowiedzieć o tej yy, małej starszej pani.
Niech to się skończy jak najszybciej, proszę. Przejdźmy już do tej przyjemniejszej części tej sprawy. Jezu Chryste.
To sprawdź, czy masz coś, czym...
Co?
To sprawdź, czy masz coś, czym możesz...
Wiesz co, raczej muszę ją najpierw przepytać.
Mówisz, że nie chcesz jej obdarzyć prezentami?
O, mamo. Nie dość, że jest tak gorąco, zlitowałbyś się.
I tak nie chciałeś mieć żadnych zbiorników wodnych w Płocku, prawda?
No. No. A więc y, uważasz, że mm, uświadczyłaś dok- y, dokładnie...
No i...
Uważasz, że widziałaś dokładnie